Kochani, na horyzoncie widać wieżę Jasnogórskiego Klasztoru. Zatrzymajmy grupę. Klęknijmy na moment. Klęknijmy na moment. Flagi schowajcie. Tam jest cel naszej wędrówki, tam jest jej koniec. I zarazem nowy początek. Po to, aby to miejsce, pobyt na Jasnej Górze, trwale przemienił nasze życie. Intencje, sprawy, z którymi szliśmy, już teraz zanosimy. Dziękując Bogu za tą drogę, za to, co jest za nami, prosząc, aby ta droga, która jest przed nami, była równie dobra, piękna i święta. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj. Matko Boża Częstochowska, powstańmy. Idziemy dalej. Kochani, zmówimy teraz różaniec.